Moi drodzy, jak złapać turkucia podjadka? Najlepszy sposób: przyjść rano, zadeptać tam, gdzie oczywiście możemy, wszystko zadeptać, przyjść po dwóch godzinach i takie wybrzuszenia są. I wtedy polewamy wodą z Ludwikiem. Konewka wody i naprawdę łyżeczka tego Ludwika, może dwie. To jest neutralne dla roślin, nic im się nie stanie. Polewamy w taki sposób, żeby dostało się do tych kanałów. Kanały są poziome, pionowe, zależy, czy on tam chodzi, czy śpi. Polewamy i czekamy, patrzymy, gdzie on wyjdzie. On nie lubi tego zapachu, Ludwik miętowy zazwyczaj, ale też inne płyny też mogą być. Coś, żeby się po prostu trochę pieniło. I liczymy, że zaraz wyjdzie. Oczywiście trzeba być przygotowanym na jego wyjście. Pudełeczko gdzieś idzie. Siostra mówi, że już idzie. Pudełeczko, bo już najwięksi twardziele. Spójrzcie tutaj. On już tu idzie. O, o, o. Najwięksi twardziele, jak go zobaczyli po raz pierwszy, to robili dwa kroki w tył.
Ładny.
Hmm? O, bestia. Dobra, bierz go. Dobra.
No chodź, kochany, chodź, chodź, chodź. Cześć, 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 cześć.
No.
Cześć, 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 cześć.
Też nie takie proste.
Bo to się rusza.
Tak.
Ojej, oj, cześć, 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 chodź, chodź.